Kolejna lekcja geografii.
I pytanie do Krzywego. Z jakiego więzienia się urwał?
To jest Alcatraz.
I teraz pytanie zasadnicze. Czy jest taki klub w dzisiejszym quizie?
Nie ma takiego klubu.
Alcatraz FC.
Klub, nie klub. Quiz przygotowany jest we współpracy z Łukaszem Popkiem.
Alcatraz. Alcatraz.
Łukasz mi wysłał sporo hardkorowych przykładów.
Okej.
Napisał, że jeżeli zdobędziecie chociaż jeden punkt, to będzie to
O,
Naprawdę?
osiągnięcie.
Naprawdę?
aż tak?
Ja trochę okroiłem tę listę od Łukasza.
Łohohoho. Poprzeczka wysoko.
Dodałem kilka swoich propozycji i usunąłem, albo nie może nie usunąłem, co przesunąłem na kolejny quiz niektóre bardziej
No. Przykłady.
Dobra, okej.
egzotyczne.
Dobra.
Zobaczymy, jak to wyjdzie koniec końców. Rozpocznijmy sobie
Bo Łukasz pewnie dał kluby z Nikaraguy, z
z Etiopii.
Ojej.
Z Etiopii były takie, tak, więc postarałem się to jakoś zróżnicować.
Salwadoru, <laughs> z Etiopii, tak. Oj, oj.
Nie wiem, czy mi się udało, czy nie.
Dajcie znać, jak poprzeczka wisi.
W każdym razie jeszcze tylko szybko przypomnimy o linkach w opisie.
Jak wam poszło.
Tam bonus ze sponsora naszego kanału, czyli od Fortuny. Sezon trwa, można wygrywać.
Tak jest. Tak jest.
Fortuna sprzyja. A my idziemy do...
W Premier League też sezon trwa. Kto na szczycie tabeli? Kto?
Kto?
<laughs> Arsenal. Ale nie będzie The Invincibles, bo przegrali z United.
To prawda, to prawda.
Ale wszyscy się na szczycie kiedyś spotkamy.
No, to prawda, też prawda.
Tak.
No, lecisz na grubo, to dawaj.
W głębi duszy o tym wiemy.
Tak.
Pierwszy przykład. Albino Leffe.
Albino Leffe. Tutaj sobie zamazałem tak roboczo, bo tam jest wskazówka, tak więc wolałem tego uniknąć.
Okej.
To jest przykład przeze mnie dodany. Tutaj taki rozgrzewkowy.
No.
Rozgrzewkowy? Dobrze mówię?
Tak.
Rozgrzewkowy.
Ciekawy przykład. Coś, jakieś skojarzenia mam, ale zobaczymy, czy poprawne.
Ja strzelam, oczywiście.
A to są tylko z pierwszego poziomu rozgrywkowego?
Nie.
Nie, z różnych poziomów rozgrywkowych.
A dlaczego miałoby tak być?
Bo wcześniej chyba było tak, że były tylko z pierwszych poziomów rozgrywkowych.
Aha, ale to chyba był zbieg okoliczności, a nie jakieś takie założenie.
Pamiętasz, jak ten szwedzki? Okej. Dobra. Myślałem o Malcie, dałem Włochy.
A wiesz, ja dałem Maltę?
Co ty gadasz?
A myślałem, że pójdziecie w Belgię, bo Leffe.
No.
Leffe Belgia, ale to nie jest Belgia.
Nie, jakoś tak.
Włochy to są.
To są Włochy. Yeah.
Calcio.
Unione Calcio Albino Leffe. Znaczy, pomyślałem o Malcie, dlatego że kojarzyło mi się to z tym obszarem i mówię, może Nikodem, skoro przygotował rozgrzewkowy, to dał jakiś pułapkowy też przykład, czyli
Okej.
Znaczy, no chciałem to, jak mówię,
kątem skojarzeń.
No fajny herb.
skojarzyć wam z Belgią.
Nie, no nie nabrałbym się na tylko dlatego, że to Leffe.
Ten łabędź jakoś mi nie pasuje do Belgii.
Do Belgii to w ogóle nie ten klimat.
No dobra. Jedynka. Znaczy jedynka, druga runda. Azkals.
Alcatraz.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Azkals Development Team. Co to jest?
Brzmi jak nazwa jakiejś korpo.
No, coś tutaj śmierdzi.
Aha. To jest jakiś zespół, który gra w Biznes Lidze.
Absolutny strzał. Z niczym mi się to nie kojarzy. Znaczy w sensie zbitek liter jakieś takie tu.
Krzywy pisze Kambodżę.
Tak.
Kombinacja liter mi nas
Węgry, Kanada. A jest to...
Filipiny! Uhuhu.
Są to Filipiny.
W ogóle bym na to nie wpadł. Nie ma szans.
O Jezu.
Azkals. To właśnie ta kombinacja A z K A to tak właśnie z Węgrami mi się skojarzyła od razu.
Egzotyzm. Dobra, trójka.
Xina Bayul.
Xina Bayul.
To chyba z Mordoru jest klub. Aż nas Trakatu.
Nie wiem, jak ja bym miał się czymś sugerować, to pewnie poszedłbym w jakieś klimaty
Aż nas Timbatu. Aż nas Xina Bayul. No, południowoamerykański vibe.
latynoamerykańskie, no bo tutaj taka świątynia.
No.
Ty próbujesz nas zmylić, nie?
Szczerze mówiąc, nie pamiętam.
Dobra.
Musiałbym zerknąć. Akurat tego przykładu.
Lećmy z tym. Zobaczmy. Przetestujmy się.
Co dałeś?
Peru.
Daliście to samo.
Peru.
O, też Peru.
Peru.
Gwatemala.
Gwatemala. Ha. No proszę.
Ale dobrze, przynajmniej.
A wcześniej mówiłem o Salwadorze i Nikaragui.
Ale daliście. Jakby dobrze wydedukowaliście.
No.
Runda piąta. Elman.
Tulio i Miguel. Droga del Dorado. Elman Football Club. Peace through Soccer.
Peace for Soccer.
No proszę.
Watykański to jest klub. Nie no,
Tu jest cały czas strzelanina. Jesteśmy na strzelnicy dzisiaj.
ewidentnie jest tutaj jakieś skojarzenie.
Irlandia.
<laughs> Watykan.
Watykan.
Dla jaj.
Skojarzenie z religią, no, a jest to Somalia.
Somalia. <laughs> Watykan dobre, no. Gołąbek pokoju. Czyli co, tak jak mówił Łukasz, jeden punkt na razie na koncie jest sukces.
Piątka. I to z mojego przykładu.
Jakie mogłyby być śmieszne nazwy?
To z twojego przykładu.
Jakie mogłyby być śmieszne nazwy klubu z Watykanu? Watykan Spiders?
Co?
Co?
Nie wiem, tak mi przyszło do głowy.
<laughs> Czemu Spiders?
Ojej. I tam grał w tym klubie Nick Pope, no dokładnie.
Nick Pope. Hillero.
Hiller, to wygląda trochę jak jakaś rodzina z Gry o Tron. Wiecie,
Vatican Tigers.
ten herb.
Wow. Myślicie, że VAT wymyślił Watykan?
Myślę, że tak.
Are you a Vatican or Vaticant? A propos klasyka.
No.
Wyspy Owcze, ja dam Islandię.
A jest to Dania.
Dania!
I napoje.
Ojoj, czyli byłeś blisko krzywy.
Moja ulubiona kategoria w 1 z 10.
Kurczę, coś mi nie pasowało, bo wydawało mi się, że w Danii to będzie football, a nie football.
Dania?
Dlatego kombinowałem z innym państwem.
Szóstka.
W Norwegii nie mogło to być.
Turan. I tutaj mówimy o klubie, a nie o piłkarzu.
Nie, chciałem zaśpiewać znowu Dua Lipę, ale przyszło mi do głowy coś innego.
Ale dzisiaj strzelanina, słuchajcie, to jest taka strzelanina, że to wow, nie?
Że zaraz policja przyjedzie.
No. Za chwilę ktoś na nas... Ktoś podkabluje nas.
Adam ma jeden punkt.
Krzywy ma 0.
Tak. I look like olive.
Co?
Nie, to było.
Krzywy nie spał dzisiaj.
Ja się spałem.
Iran.
O, Iran, ciekawe. Ja dałem Egipt.
A jest to?
Kazachstan. Nawet nie jesteśmy blisko. Krzywy chociaż troszeczkę bliżej. W sumie.
No, minimalnie.
Oj.
Ósma runda. Zebbug Rangers.
Weź najbliżej na ten herb.
Zebbug. Zebbug. Z czym mi się to może skojarzyć?
Z Bugiem.
Zebbug.
Zebuk.
Mogę wam podpowiedzieć, że na jednej z tabliczek pojawiło się już to państwo. Dzisiaj.
Dzisiaj? Dobra, to zmazuję.
Dałeś Węgry, a Węgry były na jednej z tabliczek.
Tak?
No, Adam dał wcześniej.
No to powiedziałeś, że się pojawiło na jednej z tabliczek, to o co chodzi?
Tak, no on zmazał, bo myślał, że nie było.
Myślałem, że nie było.
Aha.
Dobra, no zostawiam Węgry, no.
No ja Maltę dałem.
Malta.
Jest! Tylko dlatego, że skojarzyło mi się z jakimś dziwnym, dzikim arabskim czymś.
To jest!
Bo na Malcie jest dużo arabskich wpływów.
Dobra, to ósma.
Kurde. Aha.
Dziewiątka.
Plus te symbole takie, no, chrześcijańskie, nie?
Jezu.
Alloa Athletic. To jest kolejna ewolucja Brentford.
Ej, coś mi się kojarzy.
To jest ode mnie przykład, jak coś.
No nieźle.
Oni te pszczoły wyciskają aloes i potem go możesz w kosmetykach mieć. Są takie silne.
To są pszczoły na syntolu.
Aloa. Gdzie były takie pszczoły na sterydach?
Nigdzie.
Family Guy'u? Rick and Morty?
Może ci się myli, z Rickiem może ci się mylić, ale to nie były pszczoły na sterydach, tylko to były takie jak...
Wiewiórki.
Nie, to były takie... Czy w sensie, on trochę wyglądało jak pszczoły, ale trochę jak szarańcza.
Wiewiórki były w jednym filmie.
Ta taka kombinacja tego, tego i tych, no, obywateli Geneosis w Władcy, no nie Władcy, tylko w Gwiezdnych Wojnach.
Tak, bo Rick kazał im robić miód czy coś takiego, nie?
Geneocjan. Geneocjanie, tak oni się nazywali w języku polskim.
Ale to było, nie pamiętam, w którym to sezonie było. Nieważne, w każdym razie, jeżeli ktoś wie, z której kreskówki...
No w Ricku było to, że oni strzelali do nich, no to chyba z tym ci kojarzy.
Chyba tak. Nie, to tobie chodzi o federację.
Jaką federację?
No, o tych jakby głównych... No, tą federację, która kontroluje uniwersum.
W Ricka i Mortiego?
Tych, tak, tych...
Nie, mi chodzi o tych takich, co... Była ta scena, że Morty się odwrócił i strzelił do kogoś, jakiś taki śmieszny.
No to jest federacja.
To może, no.
Nie wiem, ja strzelam w Iran.
Ale to nie o to mi chodziło.
Nie wiem dlaczego w ogóle.
Znowu?
Nowa Zelandia.
<laughs> Szkocja.
Oj, oj. A kurczę, no właśnie, to może z tym mi się kojarzyło.
Akademika.
Kurde, przecież znam ten klub.
To znasz, no to jest proste. To ty robiłeś?
Mhm.
Jak będę miał źle, to się wkurzę.
A to widać teraz, że Nikodem robił, a nie Łukasz. To różnica. Ścinamy. We're back, baby!
Hiszpania?
Portugalia, Coimbra.
Portugalia.
Akademika. Coimbra.
Ale jak już kojarzę, to nie ma punktu, nie?
Coimbra.
To jest taki
<laughs>
Widzisz, a ty, to łatwe, a krzywy się wyłożył.
hit. Boże!
No i dobrnęliśmy do końca. Runda 10 za nami. I Adam wygrał dzisiejszą rywalizację 3-0, tak?
Aż 3 punkty. Z czego 2 punkty.
Tak?
Z czego 2 punkty nabite na przykładach Nikodema.
Zrób taką minkę, taką jak ten taki znany
<laughs> Nie, jak Kabi.
Kabi właśnie.
O, ej, dobre. Ej. Musisz zrobić najazd na niego. To będzie końcówka odcinka.
Zrobię. I podbiję go.
Tak.
Dobra, my lecimy i widzimy się już jutro z kolejnym materiałem.
Siema.
Cześć.